Witam Was. Pewnie nieraz już słyszeliście o narcyzach, pewnie osłuchaliście się już, jaki to jest trudny typ osobowości. Ale obawiam się, że niestety nie tylko narcyz straszny. Nie tylko narcyz potrafi być upierdliwy, toksyczny. Nie tylko narcyz jest egoistą, nie tylko narcyz ma bardzo niski poziom empatii, o ile w ogóle jakikolwiek posiada. Gdyby było tak, że poza narcyzami otaczaliby nas tylko i wyłącznie wspaniali ludzie, świat byłby piękny. Ale obawiam się, że niestety tych typów trudnych jest troszeczkę więcej i czasami być może nawet macie takie odczucie, że słuchacie o tych narcyzach i tak myślicie, że no część rzeczy pasuje, no znacie kogoś, kto wydaje się narcyzem i wydaje się, że to jest właśnie to, ale coś jednak nie do końca tam gra, coś do końca się nie spina. Bo być może nie jest to stricte narcyz, tylko jakaś, jakaś osoba, jakiś typ osobowości podobny do narcyza. Natomiast co jest istotne? Oprócz takiego bawienia się w, powiedzmy, diagnozowanie różnego rodzaju zaburzeń osobowości, czasami trzeba po prostu wziąć pod uwagę, że zwyczajnie niektórzy ludzie mają trudną osobowość, niektórzy po prostu są trudni, niektórzy są tak zwanie toksyczni. I nieraz zbyt długie analizowanie i stawianie diagnoz oczywiście tak naprawdę nam nie pomaga. Trzeba wziąć pod uwagę, że przede wszystkim, jeżeli komuś naprawdę brakuje takiego zrozumienia, życzliwości, dobroci, takiej, takiego współczucia, jeżeli ktoś nie posługuje się sumieniem, jeżeli ktoś nie jest zwyczajnie takim fajnym, dobrym człowiekiem, a do tego jest taki atencyjny, skupia się na sobie, ciągle ja, ja to, ja tamto, to po prostu jest to tak zwana toksyczna osoba i czasami nawet nie ma sensu długo się zastanawiać nad diagnozą. Ale jeżeli chcemy poznać różnego rodzaju inne typy osobowości, nie tylko te w rozumieniu psychologicznym, powiedzmy medycznym, tylko inne trudne osobowości, to zapraszam Was do tego nagrania, ponieważ o kilku z nich dzisiaj Wam powiem. Pierwszy typ osobowości, o którym dosyć mało się w gruncie rzeczy mówi, a który jest bardzo taki znany, chyba każdy słyszał o tego typu osobie, to jest socjopata tudzież psychopata. Dużo słyszymy o tego typu osobach, zwłaszcza w różnego rodzaju programach, powiedzmy kryminalnych, ale no właśnie, kto to w sumie jest? Jest to bardzo podobny typ do narcyza, tylko tyle, że w przeciwieństwie do narcyza, owszem, socjopaci i psychopaci mają taki powierzchowny urok osobisty, takich się opisuje, ale uwaga, oni mogą mieć powierzchowny urok osobisty, ale mogą go też nie mieć. Narcyzi bardzo dbają o swój wizerunek, bardzo dbają o to, jak są odbierani.
Natomiast niestety jest tak, że możesz mieć obok, obok siebie socjopatę przez całe lata i w ogóle go nie rozpoznać. Oni często, jeżeli, zwłaszcza jeżeli są bardzo sprytni, bardzo tacy kalkulatywni, potrafią świetnie się kamuflować. Dużo lepiej niż narcyzi, którzy czasami są tacy troszeczkę, powiedzmy, infantylni, trochę bardziej, trochę szybciej odkrywają swoje karty z tego względu, że narcyzi są bardzo skupieni na sobie. Ale też trzeba tutaj powiedzieć, że socjopatów i psychopatów można by było podzielić też na takie dwie grupy, które zresztą wyszczególnił nasz polski badacz, mianowicie Kazimierz, pan Kazimierz Pospiszyl. I tutaj byłby typ impulsywny i kalkulatywny. Typ impulsywny najbardziej pasuje tutaj po prostu określenie antyspołeczne zaburzenie osobowości. Ale już nie wchodząc w te diagnozy, są to osoby po prostu wysoce wyrachowane, yy, są to osoby bardzo, bardzo takie nerwowe, potrafiące wpadać w nagłą złość. To są często osoby takie nieodpowiedzialne. Jeżeli znacie na przykład takie osoby, które, no nie wiem, tu sobie lubi wypić, tu lubi się z kimś pobić, tutaj tam coś nabroi, tu coś ukradnie, tu trafi na krótko, że tak powiem, do więzienia, no to możliwe, że to jest właśnie tego typu osoba. Czyli taki socjopata w typie impulsywnym. Natomiast socjopaci i psychopaci w typie kalkulatywnym niestety są dużo trudniejszy, trudniejsi do przejrzenia. To są często politycy, to są często osoby na bardzo wysokich stanowiskach menedżerskich i tak dalej, i tak dalej. To są osoby, które często trudno jest, oczywiście w cudzysłowie, zdiagnozować, że to jest właśnie ten typ. Oni potrafią bardzo długo udawać takich fajnych, rozsądnych, racjonalnych ludzi. Może taka osoba też mieć skłonności, co tu dużo mówić, sadystyczne i najczęściej jest tak, że takowe posiada. To znaczy zdecydowana większość socjopatów i psychopatów ma przyjemność w robieniu krzywdy innym ludziom. Po prostu sprawia im to przyjemność. Tak więc zobaczcie, że czasami jest naprawdę bardzo ciężko zauważyć, że mamy do czynienia z osobą, która ma takie cechy, bo te osoby bardzo dobrze się kamuflują. One są naprawdę inteligentne w tym, co robią. Narcyz jest taki, że prędzej czy później zrobi coś takiego, że widzimy, że, ta, że ten narcyz się za bardzo na sobie skupia, że on dosłownie się przegląda non-stop w lustrze, że coś powie takiego głupiego, a socjopaci i psychopaci niekoniecznie. Co charakteryzuje też socjo-, socjopatów? No nie mają generalnie za bardzo wyrzutów sumienia i prędzej czy później wychodzą jakieś sytuacje z nimi, gdzie oczywiście okazuje się, że ty jesteś wszystkiemu winny i że ty musisz za tą osobą biegać, przepraszać. Czasami jest też tak, że okazuje się, że ta osoba cię po prostu oszukała. Że dosłownie no, któregoś razu budzisz się ze świadomością, że ten człowiek wyrządził ci krzywdę, no.
I nie wiesz, jak to się stało, dosłownie, jak do tego doszło, nie wiem. Ale no, mija pięć lat i nagle się okazuje, że ta fajna koleżanka z pracy to, to po prostu no, wredne, wyrachowane stworzenie, no potwór wręcz. Co charakteryzuje socjopatów? Jeżeli na przykład y, chcą dobrze wypaść w danej społeczności, to robią to, co robią wszyscy. To są osoby często, które y, niestety działają też w różnego rodzaju fundacjach charytatywnych. To są osoby, które bardzo lubią uchodzić za takie dobre i wspaniałe. I jeżeli ktoś już przejrzy ich na wylot, ich prawdziwe intencje, ich prawdziwe zachowania, to często jest tak, że zaczynają grać ofiary. Bardzo typowe zachowanie. Niestety potrafią mieszać w głowie, zwłaszcza ci, którzy są, tak jak wspomniałam, wyrachowani i naprawdę inteligentni. Potrafią mieszać w głowie latami. Podałabym tu przykład pewnego polityka, ale powiedzmy darujemy sobie, bo być może ktoś z was się niepotrzebnie oburzy, <laughs> ale wśród polityków podejrzewam, że takich osób jest masa. I tu jeszcze wam chcę powiedzieć o jeszcze takiej, takim powiedzmy podtypie, który zresztą został wyszczególniony przez kilku badaczy. Ja bym go nazwała tak skrótowo po prostu półsocjopata. Czasami spotykamy ludzi, którzy typowymi socjopatami nie są, którzy niby jakoś się integrują ze społeczeństwem, ale jednocześnie mają cechy, które powodują, że dziwnie z tymi ludźmi się rozmawia, że oni czasami mają takie zachowania wskazujące na to, że oni nie mają uczuć. Ja na przykład kiedyś spotkałam człowieka, który powiedział mi wprost, że on nie wie, co to znaczy kochać. Ale na przykład był bardzo dobrze zintegrowany ze społeczeństwem, potrafił się tak poza tym zachowywać w sposób no niby normalny, tylko tyle, że gdzieś tam wewnątrz tak naprawdę widać było, że no coś tam się dzieje nie do końca prawidłowo. Także takich osób też dużo spotykamy i wbrew pozorom, o ile zdiagnozowanych socjopatów i psychopatów jest powiedzmy jeden procent społeczeństwa około, to powiedzmy sobie szczerze, teraz ilu jest niezdiagnozowanych i ilu jest takich właśnie pół na pół, takich pół socjopatów, pół psychopatów, ilu takich ludzi jest? Drugi typ osobowości, który bardzo łatwo jest pomylić z narcyzem. Wręcz powiedziałabym, że to jest taki, taka siostra narcyza. To osoby z zaburzeniem borderline lub osoby, które mają taki typ osobowości, który wskazuje na to, że mogą to być osoby z zaburzeniem pograni- z pogranicza. To znaczy, ja będę mówić może, bo osoby z borderline są bardzo rzadko zdiagnozowane też, więc będę mówić o typie osobowości borderline.
To są osoby, które mogą mieć taki typ, jak to się mówi, graniczny, czyli po prostu jest to taka chwiejność emocjonalna, ale mogą mieć ten typ też taki impulsywny. I wtedy niestety te cechy są bardzo mocno zbliżone do typu, który opisałam poprzednio, czyli te osoby mają dużo więcej cech już takich właśnie niestety socjopatycznych. Yy, więc osoby z borderline, skąd w ogóle wzięło się to słowo? To słowo oznacza, że ktoś jest na pograniczu zachowań neurotycznych i zachowań psychotycznych. Tak czy inaczej te osoby często przechodzą od skrajnych emocji do kolejnych, czyli od euforii na przykład do płaczu lub do gniewu. To są osoby, które czasami są po prostu zwyczajnie rozchwiane wewnętrznie, po prostu są faktycznie neurotyczne, no są znerwicowane, są depresyjne. I te osoby często tę taką złość, frustrację kierują wobec samych siebie. I te osoby są, powiedzmy, powiedziałabym, względnie nieszkodliwe dla innych. Po prostu czasami jest tak, że jest nam trudno, bo chcielibyśmy im pomóc, a nie wiemy jak. I to jest bardziej, bardziej ta trudność. Ale niestety jest też ten drugi typ, ten taki bardziej impulsywny, ten, który kieruje swoją złość na zewnątrz. I powiem szczerze, że z tym typem to za bardzo nie ma żartów, bo to jest ten typ osobowości, który już zachowuje się bardzo mało empatycznie, bardzo egoistycznie, bardzo atencyjnie, czyli bardzo lubi skupiać na sobie uwagę. Jednocześnie widzimy cierpienie u takiej osoby, bo chcemy tej osobie pomóc, bo wiemy, że to nie jest tak jak z narcyzem. Czym się generalnie borderowiec będzie czuł, różnił od narcyza? Narcyz żyje w swoim własnym świecie, swoim wyimaginowanym zameczku na swojej planecie. Przepraszam, tak sobie mówię żartobliwie, ale no, bardzo ciężko jest mi traktować narcyzów poważnie, biorąc pod uwagę, jak oni się czasami zachowują. Natomiast niestety w przypadku borderowców właśnie ciężko jest ich nie traktować poważnie, ponieważ oni często są świadomi, że oni coś robią nie tak. U nich ta świadomość jest dużo większa. Widać, że oni są faktycznie nieszczęśliwi w jakiś sposób, że oni w jakiś sposób cierpią. Więc chcemy im z jednej strony pomóc, a z drugiej strony, z racji tego, że tam jeszcze następuje taki proces, co się nazywa idealizacja, a później dewaluacja. To znaczy najpierw cię stawiają na piedestale, a później jak coś przestaje pasować, to cię z tego piedestału utrącają. I ten proces jest bardzo nieprzyjemny. Tu musiałabym troszeczkę więcej opowiedzieć o tym, ale najogólniej rzecz biorąc, w fazie idealizacji borderowcy to są najlepsi partnerzy pod słońcem. Są naprawdę ciepli, wydają się naprawdę tacy kochający, tacy szczerzy. Ale w momencie, kiedy zaczynają się pierwsze problemy, kiedy coś przestaje im w tobie pasować, oni się zachowują tak, jakbyśmy my ich chcieli, nie wiem, celowo ukrzywdzić. I wtedy zaczyna się ta, ta druga faza, ta mniej przyjemna niestety.
I zaczynają się wszelkiej maści pretensje, zwłaszcza pretensje właśnie. Zaczyna się wyrzucanie nam wszystkiego, jacy to my jesteśmy niedobrzy, jacy to my tacy, śmiacy i tak dalej. To jest bardzo trudne dla wielu ludzi. Więc niestety tutaj te wahania nastroju potrafią być czasami tak bardzo ekstremalne i tak powodujące takie spustoszenia, zwłaszcza niestety u i partnerów, i też bliskich osób yy, tego typu osobowości, że no niestety czasami jest tak, że po prostu dwa trzy lata i ktoś nie wytrzymuje i już ma dosyć takiego związku. Więc warto się zastanowić, czy ta osoba, z którą jesteś, czy to jest faktycznie narcyz, czy może to jest właśnie osoba, która jest właśnie taka rozchwiana. Jeżeli taka rozchwiana, to może to jest zupełnie co innego. Natomiast jedna jest rzecz pocieszająca. Borderowcy dużo częściej chodzą na terapię. W przeciwieństwie do narcyzów, którzy oczywiście wiecznie oszukują sami siebie, że są wspaniali, cudowni, najlepsi na świecie i potrafią tak siebie fenomenalnie oszukać, że sami w to później finalnie sprawiają wrażenie, że sami w to wierzą, więc narcyz raczej nie pójdzie na terapię. Jest to mało prawdopodobne. Natomiast borderowcy często chodzą na terapię na przykład z powodu depresji. Natomiast powiem wprost, nie obiecujcie sobie niczego jako partnerzy takich osób, że te osoby nagle się zmienią. Tu jest podstawa. Jeżeli chcecie w takim zwią- związku zostać, to ten partner, który ma cechy borderline, zdecydowanie musi nad sobą pracować. To znaczy wskazana jest jakaś psychoterapia, być może też leczenie farmakologiczne. Niestety te osoby też potrafią i pokłamać sobie, i pomanipulować. Mówię to z wielkim smutkiem i przy okazji mówię tu do borderowców, naprawdę idźcie na terapię. Wasze zdrowie jest najważniejsze, nie myślcie już nawet o kimś, zróbcie to dla siebie. To jest najistotniejsza rzecz. Kolejny typ to despota. Despota, dręczyciel, tyran. I tutaj określiłabym ten typ jako, uwaga, bardzo niebezpieczny. Jaki jest despota? Dominujący, kontrolujący, wymagający, krytyczny, roszczeniowy, sadystyczny, impulsywny, perfekcjonista. Tak bym to określiła. Narzuca swoje przekonania, nie ufa partnerowi, więc uważa, że musi go kontrolować. Tak samo jak narcyz. Odcina partnera od bliskich, jest przy tym, za-, zaznaczam, tak samo jak narcyz jest bardzo atencyjny, z reguły despoci bardzo lubią zwracać na siebie uwagę, skupiać się na sobie. Znani despoci z historii, z polityki tak właśnie robili. W jego mniemaniu nic nie jest oczywiście jego winą. Oczywiście zawsze to on ma rację. Chciałby rządzić we wszystkim. Można powiedzieć, że w jakimś sensie obezwładnia ofiarę emocjonalnie, psychicznie, a często też i finansowo. Chce, by druga osoba była w pełni uległa.
Bardzo często traktuje partnera przedmiotowo. Często krytykuje innych, na przykład naśmiewa się z ludzi. I tu co jest istotne, despota to nie jest żadna jednostka psychologiczno-medyczna. To jest po prostu takie określenie potoczne. Ale despota ma bardzo często właśnie cechy socjopaty, narcyza, właśnie borderowca też, jak najbardziej, sadysty, maniaka kontroli, a nawet, uwaga, paranoika. Także tutaj też możemy, powiedzmy, takimi parę takich, nazwijmy to umownie, osobow- osobowości psychologicznych zebrać razem. I dlaczego powiedziałam, że jest to typ szczególnie niebezpieczny? Generalnie despoci się nie zmieniają. Jest to bardzo przykre, bo też czasami widać, że te osoby w gruncie rzeczy są w jakiś sposób wrażliwe i w jakiś sposób się boją. Boją się, że zostaną opuszczeni, że zostaną zdradzeni. Trzeba wziąć pod uwagę, że despota w jakimś sensie jest nieszczęśliwym człowiekiem z tego względu, że on nikomu nie ufa. Ale to są osoby, które bardzo szybko wpadają w gniew, nie panują nad tym, a kiedy widzą, że partner już uległ temu gniewowi, że tak powiem, no to już sobie nie robią w ogóle żadnego problemu, tylko no, potrafią traktować partnera coraz to gorzej. Czyli najpierw testują, tak, najpierw jest tak, że powiedzmy jest bardzo fajnie, jest długo, wszystko w porządku, a później zaczynają tego partnera po prostu testować. I jak widzą, że partner jest uległy, a co gorsza, jak partner zaczyna płakać, tłumaczyć się, jak robi takie zdziwione oczęta, no to już jest koniec. Dosłownie nawet słyszałam swego czasu taką ciekawą radę, że takim ludziom po prostu trzeba od razu dawać odpór. Taki człowiek, tak jak wspomniałam, raczej się nie zmieni i jest to trudna osobowość. Z czasem, jeżeli, zwłaszcza jeżeli już przekroczył twoje granice, już wszedł ci na głowę, to niestety, ale będzie próbować robić to dalej. Jaki typ osobowości może być też dla nas niezbyt przyjemny i który jest jednocześnie dość mocno podobny do narcyzów i gdzie też łatwo go z narcyzami pomylić? Ja bym nazwała tę grupę po prostu dramaciarze. To znaczy to są i histrionicy, i takie osoby w typie drama queen, takie osoby, które nawet nie tyle są egoistami, bo, bo nie mają empatii, tylko to są raczej osoby, które tak bardzo lubią zwracać na siebie uwagę, są tak wysoce atencyjne, że one po prostu nie widzą wokół siebie żadnego otoczenia.
I tu chcę powiedzieć, że niektóre z tych osób, bo tutaj takie trochę mity krążą, gdzieś tam już ja słyszałam różne opinie. Jedni mówią, że te osoby nie mają za grosz empatii, a inni mówią, że te osoby przeciwnie, potrafią być bardzo życzliwe. Ja uważam, że takie osoby potrafią być i takie, i takie. To znaczy te osoby potrafią, mogą się trafić osoby, które faktycznie są bardzo mało empatyczne, czyli wtedy te osoby właśnie, tak jak wspomniałam, mają cechy tych socjopatów po prostu. Czyli taki, no może być taka osoba, która jest no trochę socjopatyczna, trochę właśnie taka histrioniczna, ale może być też osoba, która jest takim czystym histrionikiem, ale tak naprawdę jak już uspokoi te swoje emocje, to jest w gruncie rzeczy życzliwym człowiekiem. Jest pewna taka pani celebrytka, o której często mówi się, że jest typową histrioniczką, to znaczy taką, jak to, ja to na to mówię właśnie, że taka dramaciara. To jest osoba, która notorycznie pojawia się w mediach. Non-stop w bardzo wyzywającej y, odzieży, bardzo wymalowana, takie z pięknie robionymi włosami. Y, jest to osoba, która y, a to zakłada jakieś tam y, powiedzmy partie polityczne, a to za chwilę bije się gdzieś tam na jakiś, w jakichś walkach. No właśnie to jest tego typu osoba. Ona zawsze musi być gdzieś na piedestale, zawsze musi zwracać na siebie uwagę i dosłownie tego typu ludzie idą tam, gdzie jest uwaga. Czyli jak oni widzą, że ty kierujesz wzrok w takim, a nie innym kierunku, to oni tam pójdą, żebyś ty ich widział. Ci ludzie tak z taką przesadą opowiadają o pewnych rzeczach. Oni mają taką skłonność, żeby tak ubarwiać swoje opowieści, że jak taki ktoś opowiada ci, że poszedł do warzywniaka, a tam ziemniaków nie było, to robi z tego tak pasjonującą opowieść, że ty dosłownie słuchasz tego ze szczęką opadniętą do samej podłogi. Bo ci ludzie potrafią tak fenomenalnie opowiadać różne rzeczy. I ja uważam, ja osobiście, że to są świetni kompanii, właśnie żeby się spotkać, posiedzieć, porozmawiać, żeby iść gdzieś na jakąś imprezę, pojechać na wycieczkę. Natomiast szczerze mówiąc, nie chciałabym mieć takiego partnera. Po prostu nie. To są osoby, które mogą tak troszeczkę nawet ym, udawać kogoś innego, wczuwać się w jakiegoś rodzaju rolę. I zresztą słowo histrionicy to jest określenie zamiast histerycy. Kiedyś mówię, mówiono histeryk, uznano, że to określenie jest takie nieładne, więc teraz mówi się histrionicy. Histrio to jest właśnie aktor. To są ludzie, którzy są dosłownie królami dramatu, królami, królowymi. Najczęściej kobiety, akurat tak się składa po prostu statystycznie, że najczęściej są to kobiety, tak jak statystycznie narcyzami najczęściej są mężczyźni. Tutaj nic płeć nie ma do rzeczy. Bardzo często niestety takie osoby zmieniają też co chwila poglądy. Bywa, że takie osoby potrafią też komuś rozbić na przykład małżeństwo. Po co rozbije to małżeństwo? No po to, żeby sobie udowodnić, że dalej jest na przykład piękną kobietą i tylko po to. Także tutaj, dlatego ja bym też radziła uważać, jest to taki typ osobowości, Ja miałam też taką koleżankę swego czasu w liceum, ja ją bardzo lubiłam, ale ona co dwa, trzy miesiące miała nową, najlepszą przyjaciółkę. Także no, to, to też jest tak, że z tymi ludźmi czasami ciężko jest nawiązać konkretny kontakt. Yy, tak jak wspomniałam, zmiany poglądów co chwila, raz w te, raz we w te, zależy, w którą wiatr zawieje. To jest czasami naprawdę z takimi osobami ciężko jest na dłuższą metę zwyczajnie funkcjonować. Dlatego też radziłabym uważać i tutaj akurat przestrzegałabym głównie mężczyzn. To tyle w części pierwszej. Zapraszam Was na część drugą.